Że mamy lepszą energię, że możemy coś zrobić pozytywnego. I taką rolę powinna spełniać. Kiedy widzę polskie godło narodowe przerobione na hitlerowską gapę, kiedy patrzę na realizacje, które pokazują, że niszczymy nasze wartości, które są naszymi symbolami, to jest mi przykro, że nie ma możliwości odpowiedzieć na to w sposób jednoznaczny. Ale na pewno nie niszcząc nikogo i nie powodując przykrości dla otoczenia, robiąc swoje, można pokazać inną wartość, która powinna przetrwać wszystko to, co jest negatywnym myśleniem. Więc jeśli pozytywne myślenie może być przesłanką tej wystawy, jeżeli to, co wartością naszą wewnętrzną może być przesłanką tej wystawy i to, co może być myśleniem o budowaniu, a nie niszczeniu, jeśli to może zafunkcjonować dzięki tej skromnej realizacji, to będę szczęśliwy. Dziękuję.